Witam wszystkich, zapraszam na tarota codziennego. Sprawdzimy, jaka będzie sobota, dziewiątego kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Sobota, dziewiątego kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie ten dzień? Sobota, dziewiątego kwietnia. Jaki będzie ten dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Sobota. Najpierw oczywiście zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje bardzo miłe spotkanie. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to warto jutro wybrać się um, gdzieś na miasto. Um, Jest to też dobry dzień na to, żeby na przykład założyć sobie jakiś portal, jakieś konto na portalu randkowym. Jest to też dzień, w którym na przykład możecie się pogodzić. Ogólnie w dniu jutrzejszym możecie zakochać się z wzajemnością. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tu macie kartę głupca, tak więc w dniu jutrzejszym ważną rolę może odegrać jakieś dziecko. Karta też mówi o tym, że jutro możecie podejmować decyzję, wchodząc w coś zupełnie nowego, nieznanego. Jako przestroga to tutaj karta pokazuje, żeby uważać właśnie na takie, na taką dziecięcą naiwność. Osoby spod znaku bliźniąt w dniu jutrzejszym mogą odczuć różnego rodzaju bóle kręgosłupa. Mogą się zdarzyć takie sytuacje, w których weźmiecie na siebie zbyt wiele. Coś może Was przytłoczyć. Czemuś możecie tutaj po prostu nie podołać. Tak więc też nie obiecujcie, nie obiecujcie niczego, czego tak naprawdę niekoniecznie możecie tutaj doprowadzić do końca. Ktoś, coś po prostu może Was akurat przerosnąć. Osoby spod znaku raka, tutaj macie kartę gwiazdy, tak więc w dniu jutrzejszym możecie wybrać się na jakąś taką imprezkę większą, na jakiś koncert. Możecie przebywać w miejscu, gdzie jest tak zwana gwiazda. Ogólnie jutro macie szansę spełnić swoje wszystkie zamierzenia, plany. Osoby stanu wolnego, jutro macie szansę poznać waszego idealnego partnera bądź też partnerkę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, no jutro niestety możecie troszeczkę popłakać. Może być to taki smutniejszy dzień, ktoś może Was zranić. Osoby spod znaku panny w dniu jutrzejszym możecie mieć kontakt z kimś takim wycofanym, samotnym. Karta może wskazywać na takie sytuacje, w których to Wy właśnie powinniście coś przemyśleć, pobyć, pobyć ze sobą troszeczkę sam na sam. Jutro też na przykład możecie odczuć, że tak naprawdę jesteście pozostawieni, pozostawieni sami sobie. Osoby spod znaku wagi w dniu jutrzejszym możecie mieć kontakt z jakimś mężczyzną, który na przykład pracuje w jakimś urzędzie. Karta może wskazywać na kontakt z lekarzem, z policjantem. Jutro też możecie odbyć jakąś taką bardzo poważną rozmowę.
Jeżeli chodzi o mężczyzn, to w dniu jutrzejszym starajcie się kierować swoją wiedzą, swoją inteligencją. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu jutrzejszym macie szansę poznać mężczyznę już po przejściach. Osoby spod znaku Skorpiona, no tutaj możliwy jest jakiś wyjazd, przemieszczanie się, takie życie w biegu. Ogólnie karta pokazuje, że jutro możecie najpierw działać, a później myśleć. Jeżeli chodzi o osoby stanu wolnego, to tutaj możliwe są różnego rodzaju flirty i romanse. Osoby spod znaku Strzelca w dniu jutrzejszym możecie spodziewać się jakiejś pomocy, pomocy rzeczowej czy też finansowej. Możecie otrzymać jakieś pieniądze. Tutaj karta może wskazywać, że to właśnie Wy w dniu jutrzejszym wyciągniecie do kogoś pomocną dłoń. Ogólnie karta szóstki monet wskazuje na takie sytuacje, w których, w których należy zachować równowagę, jeżeli chodzi o dawanie i branie. Osoby spod znaku Koziorożca w dniu jutrzejszym mogą mieć do czynienia z wymiarem sprawiedliwości, tak więc też uważajcie na takie sytuacje. Ogólnie jutro na przykład możecie być w takich sytuacjach, w których na przykład zechcecie się od kogoś już zdecydowanie odciąć. Możecie usłyszeć o jakimś rozwodzie. Może akurat jutro właśnie podejmiecie tą decyzję, że należy się rozwieść. Jeżeli chodzi o wodniki, to jutro macie szansę wykazać się swoimi umiejętnościami, zdolnościami. Też możecie mieć kontakt z osobą, która w pewien sposób będzie chciała wami manipulować. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to tutaj też jak najbardziej jutro macie szansę poznać kogoś do związku, z tym, że to nie będzie związek do grobowej deski i też niekoniecznie ufajcie tej osobie. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tu macie kartę dziesiątki kielichów, tak więc rodzina w dniu jutrzejszym będzie na pierwszym miejscu. Karta może wskazywać na sytuacje, w których na przykład dowiadujecie się o jakiejś ciąży, o narodzinach dziecka. Jest to dobry dzień na to, żeby na przykład adoptować jakieś zwierzę. Ogólnie jest to dobry dzień na zawarcie małżeństwa. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które na przykład chcą stworzyć rodzinę, wejść w jakiś związek. Tutaj karta też mówi o tym, że należy zwrócić uwagę na najbliższe otoczenie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o sobotę. Wszystkim oczywiście życzę udanego dnia i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!